Po tamtej stronie gromadzą się Rosjanie, tam gdzie są armaty. Tutaj z tego lasu, z tego, tamtego wychodzą Polacy. Wychodzą Polacy, na początek napotykają patrol Straży Granicznej. Strzelcie się tam kilka razy. Następnie Straż Graniczna, jako że nie ma przewagi liczebnej, Straż Graniczna się wycofuje do głównych sił.
Padam ja, Egle do mnie podbiega, próbuje mnie ogarnąć, podbiega Benito, żeby, że tak powiem, ostatnie namaszczenie, tak?
Czyli on koło ciebie pada.
W tym momencie Benito dostaje kulkę, pada i Egle z przerażeniem podnosi głowę i też dostaje kulkę i pada.
Dobra, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Wy we trójkę... Dobra, wy we trójkę leżycie.
Generalnie ta bitwa była właściwie dla Polaków była nieprzegrana, dokładnie, bo ostatecznie Rosjanie odeszli, a Polacy poszli w drugą stronę.
Nie przegrana, o.
Tak. To, co działo się w Powstaniu Styczniowym, to jest splot wielu różnych historii poszczególnych oddziałów, które czasem się przenikają. Bitwa pod Krzykawką miała w dużej mierze wymiar symboliczny. Właśnie ta idea walki ochotników z zagranicy, ta idea walki, jak to się zwykło mówić, za naszą i waszą wolność. To właśnie dzięki ich wytężonej pracy mieli oni osłonić odwrót całości sił powstańczych.
Francesco Nullo był bardzo ciekawą postacią. To jest człowiek, który wyruszył do Polski, do odległego kraju, zupełnie obcego sobie. Było, myślę, że czynem dość wartościowym i dlatego chcieliśmy pokazać to jego swego rodzaju rozdarcie pomiędzy Włochami, ukochanymi Włochami Garibaldiego, a tą Polską, do której przybył walczyć.
Odważny atak. Być może
Wcielenie się w tą postać było nie tylko zaszczytem, ale myślę, że również swego rodzaju lekcją dla mnie samego. Bo odtwarzanie postaci to nie jest tylko i wyłącznie założenie ubranka po prostu stylizowanego czy rekonstruowanego takiej postaci, jaką się odtwarza. To jest, trzeba poznać również jej mentalność, jej sposób życia, jej zachowania, relacje pomiędzy nią a innymi osobami. Na tym polega rekonstrukcja historyczna. To nie mówię, to nie jest tylko i wyłącznie przebieranka.
niestety walka do końca, osłanianie odwrotu głównych sił powstańczych zakończyło się dla włoskich ochotników tragicznie.
Los powstańców, najczęściej obywateli rosyjskich, formalnie, bo przecież nimi byli Polacy z Królestwa Kongresowego, los pojmanych powstańców zazwyczaj był przesądzony. Najczęściej kończyło się pojmanie powstańców egzekucją jeszcze na polu bitwy. W przypadku oficerów zabierano ich do najbliższego rosyjskiego garnizonu, by tam wydobyć od nich cenne informacje. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za to, że mimo tego, że pogoda zupełnie temu nie sprzyjała, zdecydowaliście się jednak przybyć, aby oddać hołd tym, którzy polegli oraz tym, którzy przeżyli powstanie.
Wychowałem się w domu bardzo patriotycznym. Cała moja rodzina walczyła w Powstaniu Warszawskim. Mój pradziadek zginął podczas zbrodni katyńskiej. Ja byłem wychowywany w takim nurcie, w takim duchu właściwie tego uwielbienia dla ojczyzny, uwielbienia dla historii. I myślę, że to jest również powód, dla którego w ogóle zainteresowałem się rekonstrukcją historyczną.
W życiu na co dzień cały czas właściwie zajmuję się historią, może nie tylko i wyłącznie, ale ta historia jest bardzo mocno obecna, bo oczywiście poza organizacją eventów tych historycznych czasem zdarzają się również eventy zupełnie związane z historią, też takimi działaniami się zajmuję. Natomiast na co dzień to są szeroko pojęte działania edukacyjne. Dzień dobry, zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy. Dzień dobry, dzień dobry. Podczas tych moich wykładów staram się przekazywać wiedzę w sposób nieco inny niż podręcznikowo, nieco inny niż na lekcji w szkole. Że posiadam spore zbiory, no to do różnych tematów historycznych jestem w stanie dopasować przedmioty związane z epoką, czy to będzie umundurowanie, czy to będzie broń, czy też inne elementy, które w tej epoce mogły być głównie przez żołnierzy, ale nie tylko, wykorzystywane. Tutaj w środku ładunku nie ma, no więc będzie tylko sam wystrzał z kapiszona. Mogę ewentualnie zaproponować, żeby zatkać uszy, no powiedzmy jakiś tam niewielki huk będzie. Także uwaga, raz, dwa, trzy. Jest to zupełnie inny odbiór, kiedy opowie się o jakichś oddziałach, o jakichś armiach, a zupełnie jest inaczej, kiedy to się pokaże nie tylko na zdjęciu, na prezentacji, na slajdzie, ale także da się te przedmioty, pewnie repliki, ale wyglądające dokładnie tak samo jak te przedmioty historyczne, pozwoli się je widzom dotknąć, również przymierzyć. Wtedy ludzie mogą sami sprawdzić, czy taki zestaw mundurowy był wygodny, czy taki karabin był ciężki, czy złożenie się do strzału wymagało dużo siły, czy potrzeba było dużo praktyki, czy nawet osoba niewprawiona mogła intuicyjnie takiego sprzętu używać.
Czasem, słuchajcie, zdarzało się też tak, że tu niby wszystko zadziałało pięknie. Spadły iskry, proch się zapalił, a karabin dalej nie strzela. Dlaczego? Bo oto zatkał się ten otworek. No i nie miał się ten ogień jak dostać do środka. I słuchajcie, do dnia dzisiejszego mamy takie powiedzenie, które mam nadzieję, że znacie, może gdzieś się spotkaliście, że jakiś plan, jakiś projekt spalił na panewce. No i to się właśnie wzięło stąd, że na tej właśnie panewce zapalił się proch, a karabin tak nie strzelił. No więc taka pamiątka po czasach, taka broń była wykorzystywana. Powiem może coś, co będzie niepopularne, ale jestem zdania, że zainteresować młodzież historią nie jest wcale tak trudno. Tylko trzeba wyjść z nieco innej perspektywy niż taki klasyczny akademicki wykład.
Proszę, odważny powstaniec. Dziękuję bardzo.
No, do powstania szli ochotnicy, tak jak widać, ochotników nadal nie brakuje. Jak się pokaże z tej strony i na przykład pozwoli się takiemu uczestnikowi zajęć założyć na siebie tornister, ładownicę, chlebak, wziąć do ręki broń i potem jeszcze powiedzieć, zapytać, czy ciężkie. No tak, to sobie teraz wyobraź, drogi uczestniku, że ten żołnierz jeszcze w tych ładownicach miał ileś dziesiąt sztuk nabojów, które też swoje ważyły. I nagle wchodzimy na zupełnie inny poziom poznania i wydaje mi się, że właśnie tego typu doświadczenia z historią to w pamięci pozostaje.
Na co dzień pracuję w muzealnictwie. Jestem muzealnikiem z zawodu. Pracuję w tak zwanej stacji muzeum. To jest dawne Muzeum Kolejnictwa w Warszawie, więc zajmuję się jak najbardziej historią. Co prawda historią techniki bardziej, ale historią jak najbardziej, ponieważ kolej to nie tylko technika, ale również ludzie, to również pewne czasy, tak, w których ta kolej powstawała, która w dużej mierze łączy się z tym, co robimy również w rekonstrukcji. Tworzenie wystawy to jest praca bardzo zespołowa i bardzo twórcza, ponieważ oprócz kwerend, które po prostu trzeba wykonywać w różnego rodzaju muzeach, bibliotekach, instytutach i tym podobnych rzeczach, jest to wspólne opracowywanie całej scenografii danej wystawy. Bo trzeba pamiętać o tym, że muzealnictwo w tej chwili odchodzi już od wystaw klasycznych typu gablotki i obrazki na ścianach. W tej chwili tworzymy głównie wystawy scenograficzne, które są swego rodzaju rekonstrukcją historyczną, ponieważ my odtwarzamy pewne elementy z epoki, odtwarzamy pewne wnętrza z epoki, pewne całe sytuacje, więc to też wymaga ogromnej pracy zarówno badawczej, jak i później twórczej. Od tych najstarszych możemy dojść do, albo odwrotnie.
Albo chronologię wsteczną, czy to jednak jest jakaś dłuższa, dłuższa bajka, wagony, pociągi luksusowe, wagony tego pocztówki.
Mhm. No nie, no spoko. No tylko musimy to dodrukować, bo tego nie mamy.
No to jeszcze dzień jest młody.
Tak.
I teraz przejdzie.
W ogóle, kurczę, uwielbiam to nasz wagon wynajdywać we filmach.
On grał w bardzo wielu filmach.
Słuchaj, jeszcze musimy sprawdzić resztę przedziałów, żeby się nikt nam tutaj nie plątał.
To jest jasne, poza tym trzeba walizki poustawiać, bo jeszcze są walizki do ustawienia.
Wentylacja jest.
Przygotowanie wystawy to czasami jest nawet kilka lat, jednej wystawy czasowej. Oprócz tego te maszyny, którymi zajmujemy się na co dzień, czyli parowozy, lokomotywy, to wszystko, czym dysponuje stacja muzeum i czym my, ja konkretnie jako kustosz działu ekspozycji i wystaw czasowych się po prostu na co dzień zajmuję. Stroje wbrew pozorom również stacja muzeum przygotowuje, ponieważ do różnego rodzaju wydarzeń, do różnego rodzaju wystaw przygotowujemy zarówno stroje cywilne pasażerów z danej epoki, ale przygotowujemy również stroje kolejarzy z różnych epok. Nie tak dawno robiłem wystawę poświęconą kolejom linowym na Gubałówkę i Kasprowy Wierch. I specjalnie na potrzeby tej wystawy przygotowywaliśmy strój konduktora właśnie kolei linowej na Kasprowy Wierch z lat 30. XX wieku.
Dobrze, to zapraszamy Państwa. Proszę śmiało. No właśnie nie wiem, gdzieś się pochowali. Czasem powtarzam, że polecamy się na przyszłość, ale polecamy się też na przeszłość.
Tak to pewno będzie trwało, pewno tak, dopóki, że tak powiem, obaj nie wylądujemy na wózkach inwalidzkich, to nawet pewnie i wtedy będziemy coś tam kombinować i wspólnie razem tworzyć.